Halo, halo, witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale wideo na moim kanale i dzisiaj, jak mogliście e, zauważyć, gramy w Need for Speed Heat. Em, kolejna seria z Need for Speeda na kanale. Em, I no i co, no po prostu zaczynajmy. Em, ja tego Need for Speeda przechodziłem już kilkukrotnie. Em, Mnie osobiście ten Need for Speed się podoba. Jest to gra przy-, typu przyjemna, żeby sobie zagrać z raz, dwa, żeby poznać tą grę, e, jakie samochody są O P i tak dalej. E, ja ostatni raz przechodziłem tą grę kilka miesięcy temu. Em, chyba mówiłem nawet, e, na, e, filmie z Need for Speed, e, Unbound, który się niedługo pojawi. Nagrywam to święta. Em, więc, em, dzisiaj wleci odcinek też na pewno, e, o trzynastej, e, ze świątecznego tuningu. I tak, e, z tego Need for Speeda jeszcze zobaczymy, jaka będzie forma, em, bo ja będę chciał, e, zrobić powiedzmy jedną misję fabularną i kilka wyścigów na odcinek, żeby to nie trwało jakoś strasznie długo i może czasem jeszcze nagram, jak po prostu sam sobie te wszystkie wyścigi jeżdżę. A teraz posłuchajmy wiadomości.
Speed Hunter Showdown powraca. Palm City po raz kolejny będzie gościć najważniejszą imprezę wyścigową w stanie. Codziennie tysiące fanów gromadzi
Dobra, ja to skipnę, bo strasznie się tnie głos i pewnie na nagraniu będzie to słychać. I ja po prostu nie chcę, żeby była taka sytuacja. Od razu gra wrzuca nas na, em, tak naprawdę głęboką wodę, ponieważ jesteśmy w środku wyścigu. W samochodzie możemy sprawdzić na poziomie trzysta dwadzieścia osiem. To jest dosyć wysoki poziom, jeżeli chodzi o samochód. Z tego co pamiętam, w tej grze można było czterysta plus zrobić. Em, tak więc... A i muszę jedną rzecz zmienić, bo przed nagrywkami ustawiałem sobie ten i może dlatego nie słychać, jak coś mówią. Nie wiem. Wiem, że tnie się ta gra jak cholera.
Nie wiem dlaczego, ale Need for Speed Unbound już się, jeżeli chodzi o e, cięcie się gry i lagowanie, to już się poprawił na pewno. Tak więc um, już naprawiłem to. No i to samo będę musiał zrobić w um, Heacie. Dzisiaj również pobrałem sobie Need for Speed Hot Pursuit. Jest to jedyny Need for Speed, którego nie przeszedłem w całości. Mam tego N F S-a na Xboxie, ale oj, dawno nie korzystałem z Xboxa, a też była promocja na trzy Need for Speedy, tak więc super. Była promocja na trzy Need for Speedy i w te trzy Need for Speedy wchodził Need for Speed dwa tysiące piętnaście, Need for Speed Heat i Need for Speed Hot Pursuit. Ale właśnie nie wiem, czy to nie jest przecena, bo takie właśnie jakby trzy inne totalnie, jeżeli chodzi o rok wydania gry i czas, w którym te gry wychodziły. Więc nie wiem, czy to po prostu, żeby była taka promocja, żeby właśnie kolekcję sobie dokończyć i chyba tak myślę, bo jak kolega mój chciał właśnie sobie kupić, to takiego pakietu nie widziałem, więc może ja po prostu miałem taki pakiet. Kończymy ten wyścig na drugiej pozycji. Przepraszam. Przepraszam bardzo, ale tutaj coś, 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 coś. Na telefonie mi się coś po prostu włączyło. Przepraszam.
Ana, jestem na moście. Ten gliniarz próbuje mnie zepchnąć. A!
Uuu, biedny Polestar.
Co zrobiłeś? Co zrobiłeś z tą superbryką?
Straciłeś wóz?
On stracił wóz.
Nie, Shaw. To twoja wina.
Pożałujesz, że to przeżyłeś.
A on przeżył?
Co ty chcesz zrobić?
Wysłać wiadomość. No co?
Stój! Stój! Czekaj!
Hej, hej, słyszysz?
Tutaj są kamery, nie widzisz?
Shaw, czekaj.
To tak teraz pracujemy?
Ekipy muszą się nauczyć. Kiedy próbujesz ośmieszyć mój oddział, są konsekwencje.
Frank, bądź rozsądny. Chcesz wysłać wiadomość, wyślij posłańca.
Ty, wynoś się z miasta. A jak zobaczę tu ciebie albo twoją ekipę, to dołączysz do tego wozu. Zrozumiano? Wstawaj! Przekaż to kumplom.
Hej! Co się stało? Gdzie masz samochód? Hej!
Pieprzę to, Anna. Odpadam. Wracam do Ventury i zabieram Richiego.
Jesteśmy ekipą.
Już nie. To koniec.
Co? Zamierzasz iść do Ventury?
Ta. Radź sobie.
No myślę, że w takiej sytuacji no, no zagrożenia życia i zdrowia, jakby ktoś to zobaczył, no to ci policjanci myślę, że poszliby siedzieć na długi czas. Mamy nasze Palm City, nie warsztat rodziny Rivera. Ja właśnie ten, ten Need for Speed ma taki fajny swój swoisty klimat. Taki, taki właśnie latynowski klimat. No bo to jest chyba miasto wzorowane na, z tego co pamiętam, Miami. No i klimat tego miasta i generalnie wybrzeży Stanów Zjednoczonych czuć.
Wywiadu z porucznikiem Mercerem, człowiekiem, który stoi na czele walki z coraz większym problemem nielegalnych wyścigów ulicznych.
Czuć, no.
Walka z przestępczością jest niezwykle ważna i jesteśmy w nią zaangażowani. Nasza praca to coś więcej. Polega ona bowiem na komunikacji z wami, słuchaniu waszych trosk, a także waszych historii. Bo tak się buduje lepsze społeczeństwo. Tak się buduje bezpieczniejszą przyszłość dla...
Nie wiem dlaczego, ale no, jak możecie zauważyć, nie działają dialogi w cutscenkach. Eee, nie wiem z jakiego względu, ale może się dowiem na następny odcinek i to poprawię, ale jeżeli nie, no to no trochę klapa. Wybieramy postać. Tutaj też będę chciał grać kobietą, bo no po prostu za dużo razy grałem już tą grę mężczyzną i mi się trochę znudziło, więc myślę, że tą postać możemy sobie wybrać i lecimy z wyborem pierwszego samochodu.
Słyszałam, że macie tu niezłe bryki.
No, może. Ten showdown?
No, chciałabym się pościgać.
Wiesz, mój tryb ostatnio naprawdę
Hm. No, niestety, nie dowiecie się, co Lukas chce naszej e, postaci przekazać, ale pewnie coś o jakby, że samochód ma duże znaczenie, coś tam, no, tego typu myślę, że informacje. I tak, mamy e, Forda Mustanga. Nie lubię e, Mustangów. Wiem, jest to dosyć kontrowersyjne zdanie na ten temat, ale nie, nie lubię. Nigdy nie, nie byłem ani nie będę zwolennikiem um, Nissanów. I tak, no i tutaj się zastanawiam pomiędzy sto osiemdziesiąt S X a B M W M trzy. No i chyba jednak to sto osiemdziesiąt S X sobie weźmiemy.
Chętnie go wypróbuję.
Znam parę osób z showdown. Spróbuję załatwić ci start. Dla mnie to też szansa sprawdzić, czy samochód działa jak należy. Co ty na to?
Brzmi nieźle.
Ok, tutaj um, achievement ze Steama. Um, witamy w Palm City. Dobrze, e, mamy wyścigi dwa. Um, tylko który ja będę chciał pojechać? Pewnie obydwa, no ale weź, weźmy sobie te. Dobra.
Spokojnie, doprowadźmy ten wóz na linię startu w jednym kawałku.
I czekajcie, bo ani samo dźwięk, Tak, teraz słychać, bo muszę...
Te wszystkie trofea to twoje?
Nie, mojego staruszka. Roberto Rivera. Pan Prochek. Własnoręcznie odbudował tego żółtego Camaro, rocznik sześćdziesiąty siódmy. A potem został mistrzem. Zostawił mi warsztat.
Chyba był dobry.
E, wszyscy tak mówią.
Showdown to tutaj duże wydarzenie, nie?
Nie narzekam. Dla interesów to świetna sprawa. A dla startujących szansa na zgarnięcie grubej kasy.
Przydałaby mi się teraz.
Tak jak każdemu w tym mieście.
Na następny odcinek będę miał już ustawienia audio dopasowane w taki sposób, żeby było mnie dobrze słychać samochód i to, co mówię. Bo paski w Unbound i tutaj no, diametralnie się od siebie różnią, jak możecie zauważyć. Zaczynamy pierwsze zawody.
Hej, Dex! Bądź miły dla mojej kumpeli. Testuję nowy wózek.
Jeśli to jeden z twoich, to już jest wrakiem. Dołączysz do nas?
E, nie.
Prowadzę treningi dla świeżaków, jakbyś się chciał podszkolić.
Tak, tak. Śmieszne, bardzo śmieszne.
Zawsze do usług!
Boże, no dobra. Ale ten samochód mieli.
A pogadamy po wyścigu. Powodzenia.
Dzięki Lukas, ale ten samochód tak mieli na starcie, no to, to jest tak, tak jest inny ten model jazdy w tej grze, a w porównaniu z Unbound, no że to naprawdę diametralnie się od siebie różnią te dwie gry. Jeżeli ktoś mi powie, że Unbound to jest ten, to jest Heat, to no nie, nie, nie potrafię się z tym zgodzić.
Okej, dobry start.
Bo ja ostatnio bardzo dużo gram w Unbounda. Też mam kolejny dla was odcinek nagrany. Także myślę, że no w tym tygodniu i Heat, i Unbound się pojawią, tak myślę. No, że no po prostu jakby
Myślałem, że jesteś świeżakiem.
widzowie, no nie, to są totalnie dwie inne gry, dwie inne rzeczywistości, moim zdaniem. I porównywanie, że Unbound to jest Heat, mm-mm. Otóż nie, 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 nie potrafię się z tym zgodzić.
To jeszcze nie koniec.
Tak więc No wy, no kurwa, no. No pierwszy wyścig i
Tak łatwo nie odpuszczę!
na P... No, jechałem na P jeden. Tak jak ja już nie jeżdżę w ligach w F jeden z powodu braku czasu, po prostu na jakieś, nie wiem, przygotowania na przykład do wyścigu, czy branie udziału w wyścigu. E, ostatnim, na ostatnim swoim wyścigu, e, na ostatnim wyścigu w lidze miałem taką sytuację, że byłem na podium, a po prostu zrobiłem mały dosyć błąd, ale kierowca za mną był o półtora sekundy tylko.
Całkiem nieźle! Myślę, że sobie poradzisz.
No i się zbliżył, no i mnie po prostu wyprzedził.
Wygląda na to, że wóz dobrze się prowadzi. Słuchaj, mam parę spraw do załatwienia na mieście. Najlepiej wydaj teraz tę całą kasę na zestaw nitro. Mnie się skończyło, ale możesz taki kupić w sklepie z częściami. A ja ci go zamontuję. Mała porada. Jeśli chcesz się liczyć w showdown, musisz ciągle inwestować w furę. A to kosztuje. Ścigasz się, wygrywasz kasę, udoskonalasz wóz. To pozwala ci wygrywać coraz ważniejsze wyścigi z coraz większymi nagrodami. Tak to w skrócie wygląda. A pierwszy krok to zakup tego zestawu nitro.
Będę o tym pamiętała.
Jak kupujesz u mnie samochód, to serwis masz w cenie. Nieważne jak świetnym jesteś kierowcą. Każdy potrzebuje dobrego mechanika.
<laughs> Czyli ciebie, tak?
Chcesz podbijać Palm City na własną rękę? Proszę bardzo. Mówię tylko, że byłoby ci łatwiej z kimś do pomocy. Jeśli wybierasz się do sklepu z częściami, możesz zajrzeć na stary tor wyścigowy. Teraz jest opuszczony, ale swego czasu wiele się tam działo. I czasem jeszcze się dzieje, jak nikt nie patrzy.
Dlaczego jest zamknięty? Myślałam, że to miasto żyje wyścigami.
Wszystko przeniosło się na ulicę. Na co komu tor, skoro każda droga jest torem?
No ten tor jest ciekawym obiektem w tym mieście. Jednym z najciekawszych, moim zdaniem.
Halo! Dalej, otwórzcie! Ej, słyszę, że ktoś jest.
Mają to gdzieś. Lukas ci sprzedał?
Tak. Znasz go?
W sumie tak. To mój brat. Auto było moje. Wygrałam nim pierwszy wyścig. W sam raz dla kogoś, kto zaczyna.
Ha, dobrze wiedzieć. Wiesz może, o co im chodzi?
W mieście brakuje części przez showdown. Sprzedadzą, wiedząc, że zrobisz z nich dobry użytek.
Może zrobię.
Uuu, okej. Świeżak w siebie wierzy. Udowodnisz, że coś potrafisz?
Jasne, że tak.
Daj telefon.
Jestem Anna. Nazwisko wyrobisz tylko w jeden sposób.
Co, to tyle?
Muszę podzwonić. Tylko go lepiej nie zgub. Odezwę się.
Pierwsza misja ukończona. Tak więc
Pogadam ze swoimi pośrednikami, a ty możesz jechać do Keys. Jest tam stacja benzynowa, tam się spotkamy. A, i ściągnęłam ci apkę na komórkę.
E, dzięki.
Działa jak skaner policyjny. Wszyscy jej używamy. Przyda się, uwierz mi.
em, tak, pierwszy odcinek myślę, że możemy zakończyć w następnym. Oczywiście pojedziemy sobie y, pierwszą misję dla Any i tak myślę, że właśnie em, tak to będzie wyglądać, że będziemy jeździć misję i tak powiedzmy jakieś wyścigi poboczne. I Wam dziękuję za oglądanie i życzę miłego dnia lub wieczoru. Pa, pa.